Cześć! Z tej strony Miastowa na końcu wsi, czyli Ela z bloga mojmilyczas.pl. Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale, który ma formę wideobloga o tym, jak w amatorski sposób próbuję swoich sił na pewnej polskiej wsi. Także jeśli interesuje Cię ten temat, to koniecznie zostań na dalszej części odcinka, a dzisiaj odcinek o kurach brojlerach. Zaczynamy! Zanim rozpocznę główną treść odcinka, to ja pragnę przypomnieć o tym, że nie jestem profesjonalistą, jestem totalnym amatorem. To jest w ogóle zapis pamiętnika z mojej przygody właśnie z hodowlą kur, którą tak naprawdę rozpoczynam. Wszelką wiedzę, którą pozyskuję, jeśli chodzi o hodowlę kur, to jest wiedza po pierwsze z książek, po drugie z internetu. Dużo też uczę się od Was, jeśli chodzi o innych twórców na YouTubie. No i też dużo uczę się od Was komentujących moje filmy, także tutaj szczególne podziękowania dla pani Lucyny za wszystkie merytoryczne wskazówki, głównie takie, które zainspirowały mnie do tego, ażeby brojlery właśnie hodować w nieco inny sposób, który sugeruje nam większość publikacji internetowych. A do czego zmierzam? Otóż nawet książka, z którą miałam przyjemność się zapoznać, czyli Sygnały brojlerów, tudzież właśnie większość informacji zawartych w internecie, mówi o tym, że kury brojlery hoduje się no przede wszystkim w formie przemysłowej, w takich wielkich, profesjonalnych fermach, po prostu na tucz, na mięso. Ja zdaję sobie z tego sprawę, w jakim celu są hodowane brojlery i po prostu będę miała dostęp do takich piskląt, więc postanowiłam, że również chcę spróbować, ale nie chcę tego robić w sposób taki właśnie typowo przemysłowy, typowo taki, wiecie, tuczyć, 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 tylko chciałabym, żeby te zwierzęta były szczęśliwymi zwierzętami, żebym mogła im zapewnić maksimum dobrobytu, ale też, żeby one po prostu mogły korzystać no, ze swojej natury, jaką jest natura kurza. I teraz się właśnie przygotowuję do ich przyjazdu. Natomiast zanim tutaj opowiem, co ja robię, to też chciałabym powiedzieć, że ten film nie jest w żaden sposób sponsorowany. Ja wszystkie produkty tutaj zakupiłam sama. Są one polecane właśnie w internecie, tudzież przez innych hodowców i takie produkty wybrałam, bo wydają mi się najbardziej mądre w tej hodowli. Więc Zacznę może właśnie od książki. Bardzo fajna książka. Nie jest to podręcznik, tutaj jest wszędzie wielkimi literami napisane, że nie jest to podręcznik, ale jest to taka książka informacyjna, która pomaga nam zrozumieć jakieś tam mechanizmy działania hodowli, na co zwracać uwagę i bardzo mi się podoba samo rozpisanie początku właśnie hodowli, no bo nieważne, czy te ptaki trafią do domowej hodowli, czy do takiej wielkiej przemysłowej, to i tak, i tak w pierwszych dniach ich życia musimy im zapewnić te same warunki, więc tak naprawdę wszystko im jedno, czy one są na wielkiej hali, czy w małym, że tak się wyrażę, kartonie, gdyż muszą mieć ciepło, muszą mieć odpowiednie tam stosunki świetlne, muszą mieć odpowiednią wilgotność, muszą mieć paszę i wodę. No i to zostało właśnie ujęte w tej książce, więc jest bardzo fajnie, że mogłam się z nią zapoznać. A oprócz tego dowiedziałam się również dużo takich anatomicznych ciekawostek w ogóle o kurach, także myślę, że ta wiedza przyda mi się również w dalszych etapach. Więc plan jest taki. Dzisiaj jest niedziela, pisklęta świeżo wyklute mają do mnie dotrzeć prawdopodobnie we wtorek, ale muszę też brać poprawkę na to, że jeżeli te pisklaki będą złej jakości, to ja ich po prostu nie przyjmę, gdyż no, rozmawiałam właśnie tutaj z tą osobą, o którą już Wam wspominałam, która chce mi te pisklęta sprezentować, że nawet ona mi powiedziała, że nie da mi takich ciężkich, że tak się wyrażę, egzemplarzy, takich trudnych egzemplarzy, ze względu na to, że na początku mojej drogi mogłabym sobie po prostu nie poradzić z wieloma problemami, które te ptaki mają, więc no, żebym się też właśnie nie zraziła, żebym nie miała jakiegoś dodatkowego problemu i kłopotu, no to zostaną mi przekazane ptaki tylko najwyższej jakości. Natomiast jeżeli takich ptaków nie będzie, no to po prostu całe przygotowania z dzisiaj się zakończą. Znaczy będą gotowe na inny tam termin, ale no, bądźmy też w kontakcie ze sobą, ja i wy, że być może nic z tego nie wyjdzie, ale jesteśmy dobrej myśli, że te ptaszki się jutro, tudzież we wtorek będą kluć zdrowe, silne i pełne energii, żeby właśnie móc do mnie we wtorek dojechać. Na samym początku pisklęta chcę trzymać w domu, w mieszkaniu, ponieważ jest tam ciepło, mam ogrzewanie podłogowe, więc dodatkowo od podłogi będzie je grzało i łatwiej mi tam będzie utrzymać tą wysoką temperaturę. Nie będę teraz strzelać, jeśli chodzi o normę, ale tam jest coś ponad 30 stopni Celsjusza. Oczywiście będą one dogrzewane sztuczną kwoką i będą miały one dostęp do do świeżej, przygotowanej wody w temperaturze pokojowej oraz do paszy. Pasza do mnie ma dojechać jutro kurierem. Zamówiłam paszę kurkę na turkę dla brojlerów i teraz też wejdę na taki temat, który ostatnio się pojawia wśród youtuberów właśnie tych takich związanych z takim rolnictwem trochę amatorskim, trochę takim początkowym, że ja zdaję sobie sprawę, że najlepszy sposób karmienia zwierząt gospodarskich to jest karmienie ich w sposób mega naturalny i mega ekologiczny. Bardzo bym chciała karmić swoje zwierzęta, wiecie, na przykładzie piskląt, ugotowanymi jajeczkami, najlepiej z mojego ekologicznego chowu, z posiekaną pokrzywką i jeszcze przyprawione pietruszką z mojego ogródka, która nigdy nie była pryskana, a następnie podawać im właśnie związki, substancje zbożowe, oczywiście też pochodzenia mega ekologicznego i mega bio i mega... Chciałabym, ale po pierwsze nie mam takich składników u siebie tutaj, więc nie bardzo wiem też, gdzie takie zdobyć. Znaczy pewnie zdobyć przez internet nie ma problemu, ale tutaj dochodzą do głosu oczywiście koszta, które trzeba by ponieść, a po drugie dochodzi tutaj do głosu właśnie głos rozsądku, że ja jako amator mogłabym nie potrafić stworzyć idealnego menu dla tych zwierząt. W związku z czym wolę na początku mojej drogi bazować na gotowych preparatach, na gotowej paszy pełnoporcjowej, paszy, która ma dobre opinie. Nie jest to pasza, że tak się wyrażę, z najniższej półki, najgorszy shit, tylko jest to pasza, która posiada no, dobre opinie wśród hodowców, więc na niej właśnie chcę bazować. Nie zgadzam się, że w tego typu hodowane zwierzęta są takie same jak mięso, tudzież jajka ze sklepu. A dlaczego? A dlatego, że choćby tutaj właśnie chodzą za mną moje kury, które są przeszczęśliwe, bo po prostu mogą zachowywać się jak kury. One mają nieograniczony dostęp do zielonego pastwiska i mimo iż karmię je pełnoporcjową paszą, właśnie kupowaną, to one i tak są przeszczęśliwe i dają mi dużo, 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 dużo lepszej jakości produkty żywnościowe niż takie marketowe. Także Przekładając to na brojlery, nawet karmiąc je paszą pełnoporcjową, i tak i tak uważam, że będą one dużo zdrowsze, jeśli chodzi o ich mięso, niż takie mięso kupowane ze sklepu. Zwłaszcza że w dalszych etapach ich życia chcę je właśnie przenieść na zielone pastwisko i do tego celu zakupiłam, jak już będą starsze, tak jak już nie będą potrzebowały mieć tej kwoki, tego dogrzewania. Do tego celu zakupiłam poidło. Oczywiście jest to poidło 3-litrowe, dobrej jakości plastik, zamykane. Na początku chciałam już tym pisklakom dawać je, ale ma dość wysoki rant, więc boję się, że nie będą w stanie po prostu się z tego napić, więc to zostawiam dla takich ciut starszych egzemplarzy. Będę obserwować je, jak już dorosną do odpowiedniej wysokości, to po prostu im zmienię takie poidło. Mam też karmidło. Również no, podobny temat, tak? Czyli rant jest dość wysoki jak na pisklaki jednodniowe, ale jest spokojnie zasypowe, można też powiesić, bo tutaj ma fajny haczyk, więc dalej w brojlerni będzie można sobie to spokojnie trzymać. Kupiłam też zakwaszacz z witaminami, a to dlatego, że no, czytałam właśnie, że przy zmianie paszy i przy takich właśnie no, brojlerach, które są jednak dość delikatnymi ptakami, no, fajnie by było je właśnie wspomagać czymś, co pomoże im lepiej trawić i lepiej przyswajać pokarm. Także zaopatrzyłam się w zakwaszacz z witaminami. Tu jest gdzieś po polsku napisane. Tak. No w ogóle tu jest cały spis treści, zagadam, cała tabelka ze składem, więc jak najbardziej jest to w miarę naturalny i w dalszym ciągu polecany przez różnych hodowców produkt. I póki co tyle, jeśli chodzi o zakupy dla moich brojlerków. I w sumie to wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Ja z tego miejsca chciałam pozdrowić właśnie wszystkich innych youtuberów, którzy mają podobne rozkminy, jeśli chodzi o pasze gotowe. Tutaj szczególne pozdrowienia dla kanału regeneratywnie.pl. Bardzo fajny kanał i proszę się w ogóle nie przejmować tekstami na zasadzie, że jeżeli nie hodujesz czegoś coś w sposób mega, mega ekologiczny, to w ogóle nie hoduj, tylko usiądź i nic nie rób. Nieprawda. Małymi kroczkami idziemy do przodu i właśnie małymi kroczkami zmierzamy teraz, by przygotować moim brojlerom klatkę, bo będą mieszkać w klatce. Także chodźcie zobaczyć klatkę dla brojlerów.
Jest to klatka duża, w której kiedyś, bo w sumie z jakieś 2-2,5 roku temu mieszkała nasza świnka morska Zenek. Niestety Zenek odszedł i została klatka. I pomyśleć, że przez te wszystkie lata chciałam ją sprzedać, bo pomyślałam sobie, że już nigdy więcej mi się nie przyda. A tu proszę. Klatka pomyta, zdezynfekowana, myta gorącą wodą, że aż parzyło w ręce, z mydłem, wymydlone, wypłukane, a następnie spsikane takim płynem do dezynfekcji. To samo zrobiłam z karmidłem i poidłem i w sumie to jestem zszokowana pozytywnie, że to się tutaj mieści. Bo ja oczywiście nie pomierzyłam tego, tylko tak kupiłam sobie na oko. Więc fajnie, że się i karmidło, i poidło mieszczą, ponieważ kiedy wysokość kurczęcia, pisklęcia będzie odpowiednio wysoka, żeby dosięgnąć do rantu tegoż czy tegoż urządzenia, to po prostu im to wstawię i będę miała mniejszy problem. A w miarę wzrostu ptaków to będę mogła o tą kratkę u góry podwiązać, prawda? Bo obydwa urządzenia mają haczyk, możliwość zawieszenia, także bardzo fajnie. Mamy kabel, mamy oprawkę żarówki, mamy promiennik i teraz fajnie by było zrobić coś, żeby te trzy elementy ze sobą połączyć. Natomiast na szybko próbowałam promiennik wsadzić w oprawkę i coś nie mogę tego zrobić, więc jakby co, to tu mam jeszcze takie urządzenie, w sumie stworzył je mój tata, ale jeżeli trzeba będzie, to wykorzystam oprawki z tego urządzenia, żeby ten promiennik działał. Ale wszystko po kolei. Ten kabel widzę, że jest trochę taki, widzicie, łatany, więc ze względów bezpieczeństwa ja nie potrzebuję mieć takiego długiego kabla, ja go po prostu skrócę. No i też zastanawiam się, o co chodzi, że on jest zakończony gniazdkiem, a nie wtyczką. Ja elektrykiem nie jestem. Nie zamierzam się tutaj doktoryzować nad tą sprawą. Po prostu wykonam telefon do przyjaciela, czyli właśnie do mojego taty, który elektrykiem jest, i poprosimy go o wsparcie merytoryczne. Po wstępnej konsultacji z tatą okazuje się, że Jedyną rzeczą nadającą się do pracy jest przewód. Należy go jednak skrócić, żeby pozbyć się tych takich łatanych elementów, bo mogą one być niebezpieczne. Tata powiedział, że powinnam zainstalować z jednej strony wtyczkę, a z drugiej strony najlepiej nową oprawkę, ponieważ to, co mi się wydawało, że jest oprawką, to nie jest do końca oprawka, tylko to jest cała lampa, albo to, co zostało z takiej lampy warsztatowej i w środku była oprawka ceramiczna, ale brakuje tam elementu, który uniemożliwia zainstalowanie żarówki grzewczej do nowo powstałej instalacji. Także o ile nie uda mi się znaleźć w tym tutaj miejscu jakiejś zapasowej oprawki, to muszę po prostu kupić nową, bo mogę oczywiście rozmontować to, co już jest zrobione, ale skoro sklep mam pod nosem i taka oprawka niewiele kosztuje, to może po prostu kupię nową zamiast, wiecie, łatać coś z czegoś, co działa. No, wiecie, o co mi chodzi. Ponieważ nie lubię łatanych rzeczy, a znalazłam tutaj taki stary przedłużacz, który właśnie był gdzieś łatany, to ja po prostu sobie go wezmę i och, przedłużaczu pięknie wykorzystam. Od miejsca łączenia do wtyczki spokojnie mi tyle kabla wystarczy. Co dwie głowy to nie jedna. Wyciągnęłam, to się w ogóle okazało, że to jest lampa taka stara warsztatowa. Wyciągnęłam z niej oprawkę fajną ceramiczną, tylko że w środku właśnie no nie ma elementu, więc muszę zakupić nową oprawkę ceramiczną, żeby była odporna na wysokie temperatury. I no o przedłużaczu to już wiecie, tak, że obetnę kawałek kabla z wtyczką, czyli jak to się mówi, połowa roboty już za mną. Następnie przeciągnę to przez tę obudowę lampy, żeby ona była tak. Tu będzie kabel. W klatce u góry zrobię na środku, delikatnie to rozszerzę, tak żeby nowa oprawka na żarówkę była z tamtej strony, spod spodu. No i do nowej oprawki dołączać będę przewody. A to będzie trzymało i to będzie tak, nie? O, O, tak. I za pomocą trytytków przyczepię wszystko do klatki. Na zakupach też można się zainspirować. Kupiłam zwykłe ceramiczne oprawki, sztuk dwie. I dobrze, że kupiłam dwie, bo jedną zdążyłam uszkodzić w transporcie, także no chyba jest ona raczej do wyrzucenia. No chyba, że uda mi się wyciągnąć z niej ten środek, a to zabawa na inny temat. A druga bardzo mnie zainspirowała ze względu na to, że jest ceramiczna, pasuje na gwint, który mnie interesuje i ma od razu tutaj wbudowany zawieszkę, także patrząc na to wszystko stwierdziłam, że sprawa jest idealna, że w żaden sposób nie muszę się męczyć z tą pozostałością plastikową po tej lampie garażowej, tylko po prostu, zresztą tutaj już widzicie, jak pościeliłam kurczakom, spod spodu sobie to złapię trytytką, no i to będzie sobie tutaj elegancko zwisało, a z górą będzie po prostu wychodzić kabel do gniazdka, które jest tutaj. To jest to samo gniazdko od inkubatora, które tutaj je grzało, także myślę, że to rozwiązanie to genialne rozwiązanie. Teraz czas połączyć się na wideo rozmowę z tatą, który pomoże mi odpowiednie kable połączyć z odpowiednimi miejscami. Witam w przechowalni. Przyjechała już do mnie kurka naturka, pasza w formie takiego bardzo sypkiego granulatu. Naprawdę maleństwo. Ja już sobie przysypałam to do pojemniczka, który będzie w mieszkaniu, żeby to było w temperaturze pokojowej. No prawda, żeby ich tam nie zaziębić. I bliżej niż dalej, bo dzwoniłam właśnie już do mojego specjalisty, jak tam sytuacja i na 95% będą jutro. Tak? Nie wiadomo jeszcze o której, czy to będzie po południu, czy wieczorem, ale będą. Więc muszę mieć przygotowaną no, wodę w temperaturze pokojowej przygotowaną, no i tą paszę, no i klatka jest. Ale mój specjalista powiedział mi, Że niestety muszę tutaj troszeczkę pozmieniać, bo słoma jest niewiadomego pochodzenia, więc nie wiadomo, co w środku siedzi, więc muszę ją wywalić, jeszcze raz wszystko umyć, zdezynfekować i wysypać trocinami. I mimo iż trociny mogą być mylone z paszą, to jednak ze względów tych mikrobiologicznych lepszym rozwiązaniem są trociny niż ta słoma. Zmierzyłam też temperaturę pod kwoką. Tam mam ponad 33 stopnie, 32, 33, tak to oscyluje. Na obrzeżach klatki mamy 22, to jest temperatura taka pokojowa, więc na samym początku trochę osłonię tą klatkę jakimś kocem. Nie całościowo nie będę przykrywać, żeby one się tam nie podusiły, ale troszeczkę im ten przeciąg tak jakby zabezpieczę. No a potem z dnia na dzień będę je coraz bardziej hartować. No i muszę też zakupić promiennik w kolorze czerwonym, który będzie świecił w nocy, ponieważ pisklęta muszą mieć zachowaną równowagę dnia i nocy, no bo kwoka ma świecić w dzień, jak słońce, a czerwony ma świecić w nocy, żeby grzać, wygrzewać, to jest podczerwone światło, czyli wygrzewać je tak od środka, takie wnętrze, aż do kości i tak dalej. No. A co do oprawek i w ogóle pracy tutaj elektrycznej, okazało się, że w tym przedłużaczu są trzy kable, fazowy brązowy, neutralny niebieski oraz ochronny żółto-zielony. I teraz tak, jeśli chodzi o tą fajną ceramiczną oprawkę, no to ona nie miała uziemienia do kabla ochronnego. Ja nie wiedziałam, co mam z tym zrobić, więc po prostu użyłam tą zwykłą oprawkę ceramiczną, która takie uziemienie miała. No i użyłam też tą oprawkę na tą lampę warsztatową, czyli tak jakby poniekąd wróciłam do pierwotnego pomysłu. I co chciałam Wam powiedzieć? Gratuluję wszystkim, których jeszcze nie rozbolała głowa od oglądania tego filmu, bo jak sama już zauważyłam, co chwilę zmieniam zdanie. No ale tak to już jest, tak to już jest, jak się robi coś pierwszy raz i nie do końca ma się wszystko przygotowane, tylko dopiero te przygotowania idą. No ale no co, to tak to by się poszło do sklepu, kupiło gotowca i czy byłaby taka frajda, to wiecie, to jest już kwestia mocno filozoficzna. Mi się podoba majsterkowanie i życzę Wam również takiej satysfakcji z działania.
Ostatni pogląd na przygotowane rzeczy. Klatka, trociny, sztuczna kwoka gotowa do podłączenia, poidło, w zależności od tego, jakie one będą wielkości, bo ja nie umiem sobie tego po prostu wyobrazić, jakie one będą wysokie. To będzie poidło albo po prostu jakiś spodeczek z wodą. Za mną jest już pasza przesypana oraz karmidło i to samo tyczy się karmidła. Jak one będą odpowiednio wysokie, żeby dosięgać do paszy, no to będę im sypać już do karmidła. I kącik dla zwierząt, czyli miska dla psa. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za obecność na tym odcinku. Czekam na Wasze komentarze, wszystkie się przydadzą. Mimo że pewnie ten film poskładam i opublikuję, jak już pisklaki będą u mnie, ale zawsze można coś tam udoskonalić, a choćby na przyszłość. Pamiętajcie, że jeśli jesteście pierwszy raz na tym, to na moim kanale, to zasubskrybujcie go, żeby być na bieżąco, bo ja pewnie jeszcze nie raz będę dokumentować to, co się u moich podopiecznych dzieje. No i pamiętajcie, że nie jestem profesjonalistą i wiedza, przede wszystkim wiedza jest na wagę złota dla mnie, wiedza waszych doświadczeń. No dobrze, pozdrawiam Was serdecznie. Ciekawostka jest taka, że dzisiaj są walentynki, także przesyłam Wam moc uścisków. Do zobaczenia.